Doświadcz nowych poziomów wydajności i komfortu operatora dzięki koncepcjom HarvestMotion i HarvestMotion Plus w sieczkarniach polowych John Deere serii 9000.
Experience new levels of efficiency and driver experience with John Deere Harvest Motion and Harvest Motion Plus concepts on our 9000 series SPFH.
Czy wiesz, że prędkość wszystkich podzespołów została zoptymalizowana pod kątem pracy przy niskiej prędkości obrotowej silnika?
Did you know all component speeds have been optimized for working at low RPM?
Nawet przy niskich prędkościach obrotowych, takich jak 1350, głowica tnąca nadal pracuje z prędkością ponad 1000 obrotów na minutę, co oznacza brak kompromisów w zakresie jakości kiszonki, wydajności przepływu czy ryzyka zatorów.
Even at low engine speeds like 1350, the cutter head is still over 1000 RPM, meaning no sacrifices to forage quality, blowing performance, or any risk of blockages.
Systemy HarvestMotion i Harvest Motion Plus charakteryzują się długimi, płaskimi krzywymi mocy, zaś wyjątkowa rezerwa mocy i momentu obrotowego w maszynach z technologią HarvestMotion Plus zapewnia bezkonkurencyjną i wyjątkową wydajność silnika zarówno pod względem dostarczanej mocy, jak i przepustowości zbiorów.
Harvest Motion and Harvest Motion Plus have long, flat power curves. The exclusive power and torque qualities from the Harvest Motion Plus deliver an unbeatable and unique engine characteristic in both power delivery and crop throughput. The 9500 DLG test in 2023 saw performance reach 270 tons an hour with only 700 PS and specific fuel consumptions of 0.49 litres per gallon.
W teście DLG modelu 9500i w 2023 roku wydajność wyniosła 270 ton na godzinę przy zaledwie 700 koni mechanicznych i jednostkowym zużyciu paliwa w wysokości 0,49 litra na tonę.
These engines really do deliver a unique driver experience.
Te silniki naprawdę zapewniają operatorowi niespotykane wrażenia.